Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to koniecznie teraz i zaczynamy tego vloga. Ja właśnie wróciłem ze sklepu. Byłem kupić taką oto lampę pierścieniową, taki oto softbox, statyw z lampą pierścieniową i zrobimy sobie tego unboxing. Już jeden unboxing był, to już jest drugi na tym kanale unboxing podobnego sprzętu, tylko tym razem trochę większy gabaryt. Widać to? O, tu to postawię.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.
I oglądamy, co tam jest w środku. O. Pierwsze są nóżki, tak, tak one wyglądają. Odsunę się, będzie bardziej widać. Coś tam jeszcze w środku i nie, i to tyle. I tutaj lampa, jakieś uchwyty, mocowania i cała nasza lampa. Będziemy ją składać. Co tu po kolei trzeba zrobić? Żadnej instrukcji chyba nie dali. Nie wiem, co tu trzeba najpierw poskładać, ale najpierw to ją sobie postawimy, żeby to w ogóle stało. Jak to będzie stało, to będziemy myśleć, co dalej. Nie, to nie tak. To, jak to idzie? A tak się to rozkłada. Tak. Tak się to rozkłada. Nie, to chyba inaczej chyba. Tak. Tak się to rozkłada. Skręcimy to.
Feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time.
Takie trochę to słabe, ale
Dobra firma, Frunzik.
nie wiem, czy dobra firma. To się nagrywa w ogóle? Nagrywa się. Już myślałem, że nie włączyłem nagrywania i mówię do pustej kamery.
No, się odsunę. Żeby dalej, żeby było widać naszą lampę, jak się ją złoży. Regulować. O! Tak. I teraz do tego wkręcamy to.
To jest telefon.
Co?
To telefon to jest.
To jest na telefon, tak.
To kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Chyba będę musiał z tamtej przepiąć to, bo to jest takie... Będę musiał chyba z tamtej, bo to jest... To mi się nie podoba, bo to się w ogóle nie chce wygiąć. Daj mi twój telefon na chwilę. Zaraz spróbujemy to jakoś coś wsadzić w to. Tak, czy to się w ogóle będzie z telefonem? Nie, no to się nie trzyma w ogóle. Coś się trzyma, ale właściwie nie, nie jest źle. Tak sobie to wygląda z telefonem. Podłączymy to też. Zobaczymy. O. To oddaję telefon. Do kamery to włączę, żeby było widać. Świeci się pilocik. Włączamy się do startu, żeby też widział. No, tak się świeci. Zimne. Takie, te może, takie światło. Takie i To jest jasne. No. Albo nie, no jest widno, to też nie wiadomo, jak to świeci. No chyba dobrze świeci. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!